Witam w trzecim odcinku z ciekawostek o dinożarłach. A teraz ciekawostki na temat suchomimów, które chyba nie żyły na Isla Nublar. Jako jedne z niewielu. Więc y, suchomimy są y, kuzynami baryonyksów i spinozaurów, są tak średnimi braćmi, tak jakby Spino jest najstarszy. Znaczy wielkością, tak liczę. Spino jest najstarszy, Baryonyx taki młodszy, ale bliski wzrostowo to Suchomima, a Suchomimus to taki środkowy brat. Jest, był rybożerny, przebywał głównie na bagnach i w serii Jurassic World widzimy go pod koniec pierwszego sezonu Chaos Theory, w środku drugiego sezonu i nie pamiętam, czy w trzecim sezonie był, ale chyba nie był. Więc y, wiemy, że żyją trzy suchomimy w Jurassic World Chaos Theory. Jeden miał być sprzedany, drugi żył w tej dżungli, a trzeci to chyba też w tej dżungli był, żył, ale nie pamiętam. Tak, y, jeden y, miał iść na sprzedaż, drugi żył w dżungli tam, gdzie ta, ta, ta dziewczyna, a który zabił hipopotama, a trzeci został zabity przez Majungasaura. No. Kolejną ciekawostką jest to, że y, podczas tego, jak Alan Grant z tym swoim y, pomagierem y, w Jurassic Park trzy oglądali ślady Spinozaura, to myśleli, że to ślady Suchomima. To taka jakby ktoś się słuchał, to wie, a kto nie słuchał, ten nie wie. No i trzeba nauczyć się słuchać, jak się nie wie. No to niedobrze, jak się nie wie. Znaczy, do, niedobrze. Po prostu taki i ten, no, ciekawostka taka. Bo to ogólnie o tym jest kanał, o ciekawostkach na temat dinożarłów. Yy, suchomimy yy, nie żyły na Isla Nublar, Nublar, tylko zostały stworzone w tym laboratorium, które yy, które widzimy w drugim sezonie Chaos Theory. Tak. Tak było. Tak było, jest i będzie. Jaki wy macie komfort? Nie, wszystko dobrze. Water sto procent, Forest sto procent, Sand sto czterdzieści jeden, Fish jeden na jeden, wszystko się zgadza, Picobello, Bajabongo. Yy, I no, co bym jeszcze mógł o nich powiedzieć?
Yy... To coś ciekawego. Co bym jeszcze mógł o nich powiedzieć? Pomyślmy chwilę. Hmm. Kurna, nie mam... <laughs> Nie mam zbytnio pomysłów. Głupie muchy. Yy... I w sumie to chyba było na tyle z ciekawostek, bo zbytnio też o suchomimach dużo nie wiemy. Wiemy, że żyją, żyją tylko trzy, w sumie dwa już, bo jednego Majungazaur udupił. I tyle w sumie. No to co? Czekam na propozycje i może jakieś mam komuś dopomóc, jeśli chodzi o mechaniki gry albo coś ten deseń. Yy, przyjmuję zgłoszenia w komentarzach. I co? Bye.